No siemanko, następna historia z Yamaszką. Już jest u mnie w domu. No trochę mnie czeka roboty. Najpierw co, to chcę zmienić iBox, bo już mam nowy. Czyściłem go. Stary ma pęknięty tutaj ten króciec. O. Ale kupiłem używany z pełnym króćcem, to zawsze już trochę pozwoli na lepiej wyregulować synchronizację. No, jak widać, nie jest to tak łatwe wyjąć te gardziele i przełożyć je tutaj. Albo przełożę sam ten króciec, ale też nie jest łatwo, bo to wszystko kurwa plastik jest stary. No, już te gardziele przełożone z tamtego do tego. O. No, trochę zabawy było, no, ale warto już. Chyba złożę, jeszcze wyczyszczę, przełożę filtr i tyle na razie. No, otworzyłem jeszcze raz gaźniki. Sprawdziłem poziom pływaków. Widać, są równo ustawiłem. Zobaczymy zabawę, ciąg dalszy. No i wracam do tych starych króćców. One są lepiej pasują niż te, bo jak założę zamienniki, te króćce, one są bardzo mięciutkie. W ogóle <clears throat> nie trzyma się gaźnik do kolektora. Bardzo kiepskiej jakości są te zamienniki. No i dobra, zabawy część dalsza. <clears throat> Muszę wszystko jeszcze popatrzeć jeszcze raz na spokojnie. Co jak zawory, <clears throat> łańcuszek. Także w domu jestem, mam czas na to. Też pokrywę zaworów zdjąłem. Przekręciłem silnik po odkręceniu napinacza i mi przeskoczył, ale to nic z tego. Nic się nie stało, bo i tak będzie trzeba ustawić rozrząd. Że i tak muszę teraz łańcuch wypiąć, nie? No, jestem tu w trakcie rozłączania łańcucha. Prawie ogniwko wyszło. Przyrząd do łańcucha.
Trzeba uważać, żeby nic nie wpadło do środka. No i jak widać, łańcuch rozkuty. Nowy łańcuch do zakucia takiej firmy. Teraz kminię, jak to zrobić, jak to złączyć raczej. Ja bym musiał wałki rozrządu zdjąć.